Dzień dobry, dzień dobry. Widzicie, jaka zmiana pogodowa u mnie. W tej chwili -5, odczuwalne -5. Zła jakość powietrza. Zachmurzenie 0%. Jest mgła w tej chwili. Ma być słonecznie. O godzinie 14 do 15 3 stopnie. No zobaczymy. W tej chwili taka sypie taka kaszka, śnieg taki drobny. No i troszeczkę nasypie, jak ten mróz troszeczkę będzie się trzymał, to nasypie. No zobaczymy, czy to się sprawdzi. Taka zmiana temperatury z minusowej na dodatnią. No ale tak jest ostatnio. W nocy mrozi, a w dzień słonecznie. Zobaczymy jak dzisiaj. No, w tej chwili fajny krajobraz. Taki typowo zimowy. Miłego dnia Wam życzę. Tak pięknie na dworze, że musiałam się trochę przejść. No i weszłam do sklepu ABC tutaj osiedlowego, niedaleko mnie. Przede wszystkim za herbatą, bo zobaczyłam, że już nie mam herbaty. Nie chce mi się pędzić do Biedronki tylko za herbatą, więc jaka była, taką wzięłam małą po 3,90. No i do tego dwie cytryny, bo też już mi się kończy. Zaraz sobie zrobię herbatkę z cytryną i pączka. Pączek dwa z czymś tam jest tak niewidoczny. Dwa jabłka, cytryny, dwie mandarynki, łososiowa metka. Bardzo lubię, jak jest, to zawsze sobie wezmę. No i ogórek. Za to wszystko zapłaciłam 29 zł. Także był i spacer, i przy okazji sobie coś tam dokupiłam. Oczywiście poszłam tylko za herbatką i za cytryną, bo już też mi się kończy. No a to tak przy okazji. No ale miła ta okazja będzie. To cóż, zaparzam herbatkę.
Warzywa lądują i owoce na talerz i mam zaopatrzenie na jakiś czas. Robótki sporo wydziergałam. Jeszcze trochę przede mną, ale już jest dużo. Fajnie się układa. Super taki wypukły ten wzór jest. Bardzo, bardzo fajnie wychodzi. Muszę dodać, jak zwykle jestem zadowolona, <laughs> także tu nie będzie żadnego podcięcia pod pachę, tylko będzie szło prosto. I tak jak później zszyję, to będzie leciutko taki półrękaw będzie opadający. Może nie rękaw, tylko ramię. Nie opadające ramię, tylko nie opadający rękaw, tylko opadające ramię. <laughs> Tak. I będzie takie troszeczkę tutaj. Oczywiście zrobię jakieś tam wykończenie. I przody będą rozpinane. Przody rozpinane. Nie wiem, czy z guziczkami będą, bo ktoś tu mnie prosił o to, żebym pokazała, jak robię dziurki na guziki. Jak będę robiła w przodzie, to pokażę oczywiście. Bo tak się zastanawiam, czy robić te dziurki, czy z guzikami, czy taką, ale blezerowatą taką tą kamizelkę. Ale ja Wam powiem szczerze, że ja wolę chociaż na jeden guziczek zapiąć coś, żeby to było zapięte, bo to później jak się idzie, to się tak rozchodzą te części. Także z pewnością będą dziurki, to wtedy pokażę, jak ja robię dziurki. No i tyle na dzisiaj. Robota wre w każdym razie, to znaczy wre, no robię, dziergam. Pogoda taka, za chwileczkę zobaczycie, jaka pogoda jest, akurat nie zimowa, taka do robótek idealna, tak jak ja lubię. To tyle dzisiaj. No i zrobiło się pięknie. Ślicznie. Mróz trzyma. Śnieg opruszył drzewa. Przecudnie. Bajkowo się zrobiło.